Nie umiem po angielsku, tylko po swojemu. Jak indziej ci lepiej, to idź zobacz zostaw koleżanki. Nie stresuj się, nie stresuję się, tylko ogarniam. A jak nie, to tylko wyjebane. Słucham to tu każde moje flow, to jak cyrk. Nie palę i nie piję alkoholu. Jestem czysty jak chłop, jak woda na stole leży. Rodzice pewni swojego, nieciekane, zmieniam mieszkanie. Za rogiem kolejne. A jak mi się spodoba, to znajdę laskę, co będzie. Nie ukrywam, że jest jeden cel, aby każdy się dobrze bawił, jak Hotelu Paradise. Dałem zgłoszenie do programu, nie czuję się źle, ale brak odpowiedzi daje mi smutek i żal, bo oczekuję tego dobrego jak prezent pod choinkę. Nie marnuję, tylko inwestuję dla siebie samego, nie biorę siana, bo nie miał tego miejsca co inni. Nie olewam tutaj nikogo, chcemy dobry węgiel, to lecę z psami, a psy nas słuchają, na mieście czy na wsi. Nie kręcę z nikim, tylko rozmawiam, nie oczekuję biznesu. Miał być temat, to czemu nie macie tu, gdzie jesteś? Nie gram tu, chcę tu być z wami na zamku. Wy, moi drożdży, rządzicie, a ja tutaj rapuję całymi dniami i nocami. Nie oczekuję tutaj nikogo z was. A tych klipach chcemy rozbić bank centralny i pomrozić go dwa razy. Nie tyję słuchać u mnie beat, po czym biorę kladę, śpię całą dobę, zaczyna dzień, ona robi siadania. Nie sprzedaję kolegów, tylko policję, a co policję? Poleci pozew na całą komendę wraz z duszeniem mnie. Nie Enzo, tylko Bagnet. Chciałbym go kiedyś wydropić, aż poleci Safir albo Ruby. Będę jego dumny.